Dobra.
To jest lifetime cały czas?
Pokaż zarobki pod TikTok. O, uwaga, wielki leak, wielki leak. Ja mam za całą karierę sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
Daj mi to czarne, no. I zakręć teraz. O tak, o kur... to jest dobre. Fajnie. Nie, ty z pierwszej łapaki.
Propozycje klipów oraz współprac możecie podsyłać na e-mail twitchshoty małpa gmail kropka com.
O kurwa. Lipa, bo nie mam tego.
Oho, czego nie masz? O kurwa. Nie ci!
O, zginąłem.
Y'all be so weird.
Krzesło mi się
O jebany. No ja mam to zrobić je... Prawie we mnie wjechał.
No to nie lubię, czekaj jeszcze raz.
Co? Jeszcze slow motion, dobra, moment.
Dobra, slow mo!
Kolejny, kolejny.
Ciężko, no już mam czterysta k notowań, to jest nawet, nawet wynik. Co to k***a było? Do chuja.
B D G T łap kodzik na kolejne pięćset K B P.
Ja p... Co ty? Co żeś mi dał do zredeemowania? Bambuko mnie zrobił widz.
Palma, wiesz Palma, co mówi Palma do Palmy? Za palmy.
Мишка, он тебе в пальцы не поместится.
Spike podłożony.
Молодец, сердечко.
How tall are you?
eighty, I have four years ago uh, before my fight.
But how tall are you?
What?
How tall are you?
Uh, twenty-eight.
Co to jest? Ponoć wyścigi konne. Tylko zamiast koni dziewczyny biegają. <laughs> Jezus Maria. I kupujesz się coraz lepsze, szkolisz.
Myślcie głową, nie dupą, kur...
Mogę trzysta sześćdziesiąt zrobić.
A znacie taki żart? Znacie taki żart, że yy, przychodzi baba z żabą na plecach i lekarz się pyta, co się stało? A żaba na to, coś mi się do dupy przykleiło. <laughs> Taki żart.
Proszę Państwa, po wielu latach p***ania węgla, po wielu latach rozterki, chodzenia i robienia dla Niemca, dla Amazona, dla norweskich kutrów rybackich, mamy swoją ropę naftową! Uuu! Teraz już nie będziemy musieli pracować! Zostaniemy księciami bałtyckimi! Będziemy kurwa kupować arabskich y, piłkarzy do polskich klubów!
Widzowie, nafcia do mnie wbiła.
No to fajny cross, woda z nafcią.
Dzięki stary, dla mojego brata, grubego, on jest podobnie twojej wagi.
Ja jestem gruby?
Ej, nie, jesteś chudy! Bardzo, bardzo płaski brzuch masz.
Nie jestem gruby?
Jesteś stary, bardzo płaski brzuch.
Nie dotykaj mnie, człowieku, bo mnie postawią obok Stewarta za chwilę.
Idealna forma!
No dobrego.
Wjeżdżam tam. Robię to i chuj. Jak na walce. Przekonałaś mnie uśmiechem swoim. Musisz mi wpisać się na Instagramie.
A co jak nie mam Instagrama?
To trochę kicha, nie?
Turn the light on because they can't see you.
What?
You turn. They're telling you to turn the light on on the here because they can't see you.
Yeah.
You know?
Yeah, I know.
Okay.
Ja to rozumiem. Ale jest git. O, o, kurwa, o, sorry.
Yy, nie rozumiem tej gry, ja miałem kucanie wciśnięte.
Can I taste it?
What the shit? Man, what are you doing?
Rybson masz na Robloxie.
A powiedz tak, Rybson.
Rybson!
Dobra, ja... Ogarnąłeś te?
No ma Evrona!
Nie, no kurwa.
Ja już przechodziłem wiele tytułów, cały Resident Evil, Madison chwilę u Kasi, mnie już takie gry nie ruszają, no. Nie ma, nie ma opcji, nie ma opcji, żebym w to grał.
Lubię, jak mnie kobitka dominuje, jak mi siada na twarzy, mordo. Uwielbiam. Ty nie lubisz, kurwa?
Trochę z tych pikantniejszych. Jaka jesteś w łóżku? Niezawodna jak Mercedes, szybka jak Ferrari, zwinna jak Smart, szlachetna jak Rolls Royce, bezpieczna jak Volvo.
Jestem gejem, nie zrobiłem krzywdy Ani i w sumie tyle.
Elala i tak bastionu nie było, skipuj to.
Jak nie było? Jak nie było? Ty udajesz? Nie było.
O ty szmato.
Jestem upalolololony, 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 a ty niezadowolololony, upalolololony.